Jest, Państwo drodzy! Ogromne brawa, brawa i flagi, Państwo drodzy, my jesteśmy patriotami. Witamy serdecznie kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Prawa i Sprawiedliwości. Witamy, witamy kandydata Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta. Państwo drodzy, brawo dla naszego kandydata, brawa! Państwo drodzy, teraz pan kandydat jest witany chlebem i solą przez przedstawicieli ziemi sądeckiej, a także pana prezydenta i starostę.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Muszę Państwu powiedzieć, że jest to dla mnie ogromnie wzruszające, że w czasie tego mojego objazdu całego kraju, bo taką decyzję podjąłem w tej kampanii, że odwiedzę wszystkie zakątki Polski, że jestem tutaj na Sądecczyźnie, z którą jestem tak mocno sercem i rodzinnie związany. Proszę Państwa, trzeba przywrócić poprzedni wiek emerytalny, dlatego że z tą zmianą Polacy cały czas się nie zgadzają i powinna ona być wycofana. I to jest wielkie zadanie dla prezydenta na najbliższą kadencję. I taki projekt zostanie opracowany i złożony w Sejmie, jeżeli ja zostanę prezydentem Rzeczypospolitej. To jest jedno z moich zobowiązań wyborczych. Ale proszę Państwa, trzeba też umieć powiedzieć nie, nawet rządowi z tej samej partii, z której się pochodzi, wtedy, kiedy chce skrzywdzić społeczeństwo pod względem materialnym. A tak się stało wiele razy, bo w okresie 5 lat swojej prezydentury Bronisław Komorowski podpisał 13 ustaw, w których zostało podwyższonych aż 21 podatków. I wszystko to robiła przez te lata Platforma Obywatelska, która obiecywała ludziom w wyborach, że podatki nie będą podwyższane. Prezydent zresztą też mówił, że to nie jest dobre rozwiązanie, ale podpisywał wszystkie te ustawy. Lasy to jest jedno z ostatnich wielkich naszych dóbr wspólnych, będących własnością Skarbu Państwa. Powinny być strzeżone jak oko w głowie i to jest ważne zadanie prezydenta. Ja mam nadzieję, że prezydentem zostanę i nigdy nie zgodzę się na jakiekolwiek działania prywatyzacyjne wobec polskich lasów.
Dzisiaj ważne jest także to, aby zabezpieczyć polską ziemię, bo sprzedaż polskiej ziemi podmiotom zagranicznym będzie możliwa już bez żadnych ograniczeń od 1 maja 2016 roku. I jest potrzebna specjalna ustawa, która będzie chroniła interesy polskich rolników i będzie chroniła strategiczne interesy Rzeczypospolitej, całego naszego społeczeństwa, narodu. Odbudowa polskiego przemysłu to kwestia przyszłości. Niezmiernie ważna, myślę, że najważniejsza, bo z naszego kraju wciąż wyjeżdżają młodzi ludzie. Słyszę to wszędzie. Podchodzą do mnie rodzice, podchodzą do mnie dziadkowie na tych moich spotkaniach, a odbyłem ich już ponad 200 w całej Polsce. Podchodzą i mówią, dzieci wyjechały, wnuki widujemy 2 razy do roku, bo wie pan jak to jest, pracują, ciężko przyjechać, nie ma kiedy, święta, wakacje. Nigdy nie zapomnę tego widoku, kiedy wychodziłem na rynek w Starym Sączu z moim dziadkiem rano, kiedy szliśmy na mszę do klasztoru i ze wszystkich stron przez rynek szli ludzie. I dziadek kiwał głową i mówił, kolejorze idą na stację, żeby jechać do ZNTK, do pracy. Chciałbym, żebyście rozmawiali ze swoimi rodzinami. Chciałbym, żebyście rozmawiali ze swoimi sąsiadami, ze znajomymi. Żebyście rozmawiali o tym, jaka powinna być w Polsce prezydentura. Żebyście przekonywali, że w tym roku jest w Polsce możliwa zmiana. Zmiana nie Polski, zmiana władzy po to, żeby Polskę naprawiać. I dlatego właśnie proszę Państwa o wsparcie. Dziękuję bardzo.
Brawo, ogromne brawa. Co by się stało, jakbyście zaśpiewali by my 100 lat? Ja nie miałem piątki z muzyki, ale ktoś 100 lat. Niech żyje, żyje nam 100 lat. Żyje, żyje nam.
Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem! Góralu, czy ci nie żal?